Siemandzio wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie, wraz ze mną jest Jdabrowsky i Jasiu odegra dla was specjalną melodię. Znowu.
Hej, a jest też Dealereq.
No właśnie, ja też jestem, halo.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie macie.
Mnie nie ma, aha, mnie nie ma, okej, okej.
Dobra, jest Dealereq, Alfons, jest Alfons.
Okay. Okej, okej.
Jest z nami Alfons Młody, <laughs> bo tu nie ma żadnej krowy. Dobra.
<laughs> Super nuta!
<laughs>
Ej, widzicie, to jest bestia. To jest bestia, on nie wygląda strasznie, ale...
Możesz mu pomachać, patrz jak się wkurza. Co, wkurzony jesteś, bo nie jesteśmy tam, a my tu jesteśmy tu, a ty tam nie?
Dawaj, biegniemy!
<laughs> Frajer. O
O, fuck.
What the fuck?
kurde, już można biec.
Już biegnij.
Ja biegnę tu, ja biegnę po piaskach, ja biegnę po
Nie, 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 nie
To jest...
piaskach.
biegnijcie tam. Co za ty?
Czemu nie?
Tam jest bestia?
Nie, tam nie ma wyjścia, dobra,
Nie, to...
Fuck, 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 fuck.
A!
biegnę z wami.
A, okej, au, au, nie, nie.
Fuck, fuck, nie, nie! Ej, na shifcie, na shifcie, na shifcie. Cii, cii, na shifcie.
Stójcie tu teraz, stójcie tu teraz. Niech on pobiegnie dalej.
<laughs>
Cicho.
Ej.
Ej, stary, to działa!
Cicho, nie tak głośno, typie!
Okej, ci, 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 ci.
Przepraszam, stary, to działa.
Chyba nas nie widzi, okej, okej.
Dobra, pobieg, chodźcie, chodźcie.
Teraz na hałasy, teraz na hałasy. Ter, teraz tylko na hałasy.
I tu robimy teraz iberuska impreza.
Ej, to gdzie my iść?
<laughs>
Dobra, dawajcie, idziemy, idziemy.
Dobra, nie no.
Tędy. Dobrze, dobrze, chyba.
Ty tylko też na shifcie, nie?
My będziemy co? A
A już, już Mandzio, już zepsuł wszystko,
Mandzio.
Jolo, jolo.
całą konspirację.
Bo jolo, dawajcie, jolo.
Co się ma... Co, co się Mandzio będzie?
No i i zginiesz i co? No, no idzie do nas, no idzie.
Ty, on tam jest, on nie, prze, nie, on nie przeszedł parkura, stój.
Nie, nie idzie.
On ciągle spada z tego parkura.
<laughs> Dobra, czekaj. Siema.
Dealereq.
<laughs>
Siema. Dawaj teraz przeskoczymy tak.
O, i teraz, teraz tak szybko. <gasps> O.
Patrz, no zginął.
Przeszedłem.
Ja.
Czy?
Żyjesz?
Ta, przeszedłem.
Uciekaj. Jak przyszedłeś?
Przejdę tu.
No normalnie przeskoczyłem, to nie było...
Fuck, spadłem.
Co? To tylko ja jestem taką lamką?
Nie, ja też, ja też, nie martw się.
To...
O, ty.
O.
Czy na poważnie tylko ja przeżyłem?
No.
Znaczy nie, ja jeszcze żyję, ale on... O nie, nie, dobra, okej. Tylko ty przeżyłeś, można powiedzieć, bo...
Okej.
Ty, nie, nie mogę tego...
No to mnie obserwujcie, obserwujcie mnie.
W sumie teraz wielki, wielki pojedynek ja, ja z pięścią kontra on z setem i mieczem. Nie, no chyba sam.
Stary, słuchaj, nie usprawiedliwiaj tego, że jesteś beznadziejny.
<laughs>
Znaczy, nie, właśnie, właśnie zrobiłem, właśnie zrobiłem.
<laughs>
Spoko, ja nie mam skorupki, ty jesteś beznadziejny i...
No skorupka to nie, słuchaj, to nie jest wytłumaczenie.
Jak to nie jest wytłumaczenie?
No jest przecież.
Ej, ten koleś w ogóle tam tego parkura nie umiał przejść, to było...
No stary, jest...
No bo ja go spycham, wiesz, bo...
To było trochę żałosne.
Jestem tylko... <laughs> Jestem tylko...
Toczę jeszcze pojedynek i... <gasps> Przebiegłem! Żyję.
Dealereq, ty jeszcze żyjesz, ty możesz mnie jeszcze dogonić.
Żyję.
Jak wy żyjecie?
Ja jeszcze... No ja żyję, to tylko, to tylko żółwik.
Cheatery. Ej, wiecie co jest najlepsze?
Taki.
Że wy jako jedynie poszliście tam, ja wam mówiłem, żebyście nie szli i zginąłem pierwszy.
<laughs>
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 What the fuck?
Jeszcze żyjesz, Mandzio, tak? Tam gdzieś.
Gdzie ja jestem? <gasps> O!
Chyba tam gdzie masz miecze, zgaduję tak tylko.
Tak.
Wow, to teraz masz.
I co najlepsze, ja stąd nie mogę wyjść z tego pokoju białego.
Czas.
Jestem zamknięty w białym pokoju bez drzwi.
Pomści Jasia, Mandzio.
Jasiu, Jasiu, to skoro ty czekasz... Ała.
Pomści go.
No, no.
To możesz zaśpiewać mi melodię, która mnie zachęci do walki. Będziesz naszym podróżnym bardem dzisiaj.
<laughs> Bojową jakąś taką, nie?
A teraz szybciej.
Wow, jakaś nowa mluta, jakoś coś od nowa zaczął.
<laughs>
Tak się spodziewałem się.
Uciekaj, Mandzio, przed bestią, ona zabije cię.
Ale to ja go atakuję.
Może także zabić Dealereq, gra skończy się.
Nie, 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 my nie
O
Ej, ale już wygrałem.
zabijemy.
kurde, zły beat.
Ja już wygrałem i rozpieprzyłem tą bestię.
Jak, jak, jak to
Wygraliśmy.
Uhu.
wygraliście?
No, rozwaliłem tą bestię, ta.
Beze mnie?
No, bez ciebie, no.
To znaczy z tobą, ty nam grałeś.
To...
No właśnie, więc to był taki, wiesz, taki kooperacja.
O, o, o.
Okej, słuchajcie, ziomeczki, jeszcze zagramy sobie jedną rundkę, bo mod jest zajebisty. Tryb gry.
Moc. Tryb gry właśnie, tryb gry.
Try, tryb gry spieprzaj.
<laughs> What?
No, ho, witajcie w mojej grze!
O! O! Witaj.
O nie. <laughs> Mówiłem, mówiłem, wiadomości ze świata się sprawdzają. No. I świąteczne jeszcze.
Mandzio? I tak mnie nie dorwiesz.
Ta, w co wy wierzycie? Macie przewalone.
To, o, tutaj się zagubisz, bo to jest inna mapka, stary.
Macie przewalone!
Ja tutaj pierwszy raz się zagubiłem, ale teraz już się nie zagubię, bo już wiem, że się wtedy zagubiłem.
No właśnie.
Stary, świetnie.
Teraz się nie zag...
Ej, stary, jak ja się wydostaję z tego pokoju? A nie, dobra, sam się wydostałem.
No nie, właśnie o to chodzi, że nie dostaniesz się, rozumiesz? To jest takie...
Nie, dobra, ja już po was biegnę. Wiecie co? Zacznijcie uciekać. Nie uciekniecie przede mną.
No. Aha, to już trzeba biec?
No właśnie. No, no już, już biegniemy przecież dawno.
No. Stary, ja już po, po ciebie tego biegnę.
Tak, ty po mnie biegniesz.
Dealereq, zgadnij, kto będzie moją pierwszą ofiarą.
Nie, nie, nie. O, nie, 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 nie.
A kto będzie moją drugą ofiarą? Oj, my, myślę, że trochę zbyt dobra bestia wam się trafiła.
<laughs> A kto nią gra?
<laughs>
Siema!
Nie,
Przecież ja nie jestem bestią.
<laughs> Mam kolejnego! Kici kici, skurwysynie.
tutaj coś tu mi nie pasuje, coś tu nie pasuje.
<laughs> Kici, kici.
To tutaj te kotki, tak?
Ja was zaraz łapię.
Mandzio, i tak mnie nie dorwiesz.
No nie dorwiesz.
Twoje starania... Twoje starania są niczym, niczym ketchup na kebabie.
Niczym. O mój Boże.
<laughs> Że, że i tak ciebie nikt nie wyczuje. Bo i tak mnie nie dorwiesz. Ja ucieknę przed tobą, zobacz.
W ogóle ciebie nie dorwę, co nie?
Ja już jestem prawie przy końcu. Ja już zaraz zabiorę sobie zbroję.
Biegnę po ciebie. Jasiu, biegnę po ciebie.
Już. Ja to wszystko spektatuję, wszystko to widzę już.
Okej, okej. O, Mandzio, Mandzio, wiesz kto właśnie sobie zabrał full diamentową zbroję z Protection cztery?
No nie ma szans, będzie tak.
Raczej nie ty.
Wiesz, wiesz kto właśnie sobie zabrał potki? Boże, nie, ja jestem słaby w Minecrafcie, nie wiem co oznaczają te potki. Oj, miecz.
<laughs> Ale jakiś szczery, co nie? Ja jestem słaby w Minecrafcie, nawet nie wiem, co oznaczają te potki.
Okej. Mandzio, wiesz kto właśnie tobie biegnie teraz na spotkanie?
Nie wiem.
No nie ty. <laughs>
Nie, to wcale nie jest Rubik.
Wiesz, jeszcze, jeszcze Mandzio ma szansę, tak powiem. Nie bój się, już tu widzę ciebie.
Ja jestem ciekawy, gdzie jest ten...
Au.
O, siema! Nie, mięso stary, nie!
Siema. Chodź tu, chodź tu, chodź, chodź tu, koteczku, chodź tu.
<laughs>
<laughs>
Jest, jest!
Nie!
O!
Nie!
I, i, I kto tu jest sosem na kebabie, a kto tu jest bułką w kebabie?
Ouch. <laughs> Naprawdę.
<laughs>
No jeszcze, jeszcze możesz przeżyć.
No, ej, ej, ej.
A, już.
Ej, dobra, nie. Ja chcę ostatnią rundę, ostatnia runda. Rewanżowa.
Kto jest?
O,
To jest bestią!
O,
dobry.
<laughs>
Mm, takie pyszne kebabki. Szkoda by było, gdyby trafili do mojej bułki. Co tak machasz, dziewico, tą ręczką, co? <laughs> O, druga.
Jaki dis!
Dobra, dobra, już ta was chłopca się łapie, czekajcie tam.
Ty.
Jakbyście mogli poczekać, aż, aż was złapię i was chrupię.
Wiesz co, jesteś trochę mało straszną bestią, szczerze mówiąc.
Mamy czekać, tak?
Jak to jestem małą straszną? Oglądałem kreskówki i wiem, jak być straszną bestią.
Tak.
<laughs>
Nawet skorupy nie masz. Nie.
Nawet skorupy nie masz.
Ej, to był dis.
Nie bez sensu.
Lama!
Ej, ej, to było takie pojechanie na ambicje troszeczkę, nie.
Nie ma skorupy. Lama. Jasiek to lama, bo nie ma skorupy.
Nie, to...
No nie ma skorupy.
Ej, to
Nie ma
No nie ma, no masz,
było tak...
skorupy.
a, a masz skorupę? No nie masz skorupy.
To, to, to by było, jak ja bym wam powiedział, że nie macie twarzy.
Mamy twarze.
Nie, nie masz twarzy.
No właśnie, mamy. Mamy.
No właśnie w tym problem, stary, że mam.
Nie, nie, nie masz twarzy. O, nie, nie masz twarzy.
Mam. Ja mam twarz, ale ty nie masz skorupy.
Mandzio, nie, nie masz twarzy.
Wow! Wow! Kurna, było blisko.
Wow, ale tutaj pro... <gasps> O nie, dobra, ja się palę. Nieważne. Nieważne, już.
Czy właśnie spadłeś jak totalna lama?
Już, tak, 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 zapomnijcie o mnie już, już.
<laughs>
Ja, już ja, ja nie, nie, nie.
Ja już po was lecę, ziomeczki, które nie mają twarzy. Zaraz zginiecie. Ty, bo spadnę do lawy!
Chyba... Jeżeli spadniesz do lawy jako bestia...
Cii, prawie by spadł do lawy, ale to nie jest ważne. Ważniejsze jest to, co mam w sercu. A w sercu mam serce.
To się liczy. Serce ma serce. A.
Nie, w sercu mam krew w sumie.
<laughs>
Kurde, ja się boję, że ja nie zdążę do tego dobiec.
O, ale fart.
Po przedmioty.
A ja już, Mandzie, jestem strasznie blisko.
Przykro byłoby wszystkim.
Nie, nie zdążysz.
Się zbliża.
Jestem tak blisko jak krew w twoim żołądku.
Boję się.
O siema, o, nie, nie, co, co ty?
Siema! Siema!
Ty nie machaj tak tym mieczem, bo się przeziębisz, ej!
Siema! Masz, dobra, uleczę cię. Masz.
Dobra, o, dzięki.
Masz, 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 masz.
O, widzę, że tu pomoc.
Nie, żartowałem, giń!
Ej, ty! Oś ty, ty!
<laughs>
Pimpciu pieprzony, oż ty, ale z ciebie jest łobuziak.
Dobra, dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Wraz ze mną był Dealereq oraz Jasiu. Zasubujcie ich kanały, macie w opisie.
Dzięki za obejrzenie.
Zatem do zobaczenia, lecę w powietrzu. Ejo, papa.
Na razie.
Papam.
Żegnam bardzo serdecznie.
I bądźcie jak to powietrze.
O, i ser wywaliło.
Powietrze.